Szczęść Boże, szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Wniosek formalny o przerwę celem zwołania Konwentu Seniorów, celem uzupełnienia porządku obrad, o wystąpienie pana prezydenta Rzeczypospolitej, który jest inicjatorem tego spotkania. Najwyraźniej starsi i mądrzejsi poradzili mu, żeby zainicjował ten event populistyczny, PR-owski, ale nie kwapi się, żeby głos zabrać, więc zróbmy miejsce panu prezydentowi. Niech wytłumaczy, dlaczego właściwie gromadzimy się tu w dniu dzisiejszym, czy po to, żeby przez aklamację przyjąć uchwałę stanowczo potępiającą wirusa, czy też może chodzi o wprowadzany kuchennymi drzwiami przez Komisję Zdrowia projekt ustawy stan wojenny plus koronawirus oczywiście. Stan wojenny, ponieważ to jest ustawa, która proponuje między innymi redefinicję pojęcia stanów nadzwyczajnych. To jest ustawa, która proponuje wyłączenie odpowiedzialności władzy za straty, szkody, krzywdy, które mogłyby wyniknąć z rzecz jasna walki z wirusem.
Dziękuję, panie pośle. Przede wszystkim informuję, panie pośle, informuję, że nie jest to wniosek formalny.
O co chodzi? Co państwo kombinujecie tak naprawdę?
Odbył się konwent seniorów i dokładnie pan wie, że wniosek nie spełnia tych wymogów. Nie będę poddawać go pod głosowanie. Przystępujemy do rozpatrzenia. Aha, komunikaty.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.